Dwa to jest... Może ja wam pokażę, co to jest dwa. No naprawdę. Naprawdę tak jest. <laughs> Tak? Tak. Tak. To jest uśmiech. To jest uśmiech. To jest uśmiech. To jest uśmiech. Ludzie się ze sobą komunikują. I ludzie komunikują się ze sobą wtedy dobrze, kiedy siebie lubią. Ludzie uwielbiają uśmiech, a od takich ludzi uciekają. Jeżeli będziesz taką osobą i będziesz chciał z kimś zbudować relację, to pamiętaj prawo przyrody. Podobne przyciąga podobne. Jeżeli chcesz, żeby ktoś się uśmiechnął do ciebie, jeżeli chcesz z kimś zbudować właściwe relacje od samego początku, błyskawicznie, natychmiast, to pierwszy się uśmiechnij. I teraz to przekłada się wprost na to. Uśmiech rodzi uśmiech. Podobne przyciąga podobne. I zobacz, jakie to jest proste. Zobacz, jakie to jest łatwe, jakie to jest piękne. Po prostu uśmiechnij się. I teraz o co chodzi z tym śmiechem? Jeżeli będziesz uśmiechał się sztucznie, no na jakiś czas może to wystarczyć. To nawet sztuczne, wiesz, ja nawet nie jestem takim wrogiem tego, żeby ekspedientka przy kasie, która mnie obsługuje w Biedronce czy w Carrefourze, żeby ona sztucznie się uśmiechała. Ja jestem za tym, żeby się uśmiechała. Nawet sztucznie. Bo jest duża szansa, że wejdzie to jej w krew. Generalnie rzeczy, które robimy dzisiaj, mamy przecież o nawykach. Jak będą takie nawyki myślowe, ale tak samo organoleptyczne, że będziemy ćwiczyli uśmiech, tak po prostu ćwiczyli, to wiecie co? To nam zostanie. To nam zostanie. I zobaczymy, że ten uśmiech dla nas pracuje. I będziemy robili tego więcej. Bo jeżeli widzisz, że coś dla ciebie pracuje, robisz tego więcej. Ale ten uśmiech warto, żeby on, to jest taki uśmiech serdeczny. Warto, żeby ten uśmiech był śmiechem nie tylko ust i pokazania zębów, tylko uśmiech serca. Warto, żebyśmy ćwiczyli taką uśmiech serca prawdziwy. Co to znaczy? Kiedy możesz się prawdziwie uśmiechać i przyciągnąć do ciebie prawdziwy uśmiech, a zarazem buduje się coś niepowtarzalnego, co nazywa się relacja. Relacja, jak wiesz, jest totalnym bytem. To jest byt, który jest między tobą i żyje naprawdę. I ta dobra relacja, na bazie której budujesz cały biznes i bogacisz się, i jest tobie dobrze, i drugiej osobie jest dobrze, buduje się na zasadzie podobieństwa, że podobne przyciąga podobne i ten uśmiech, żeby był taki serdeczny, to ma być od środka. Co to znaczy uśmiech od środka? I teraz powiem tobie ważną rzecz. Masz dobrze myśleć o drugiej osobie. Zapamiętaj to!
Jak nie myślisz dobrze o drugiej osobie, to masz dobrze myśleć o drugiej osobie. Po prostu zmień to. To musisz zmienić. Naucz się tego, czyli poprzez pytania. Co mogę zrobić? Jak to mogę zrobić, żebym dobrze myślał o drugiej osobie? Zrób to, żebyś dobrze myślała o drugiej osobie, a będziesz w siódmym niebie. Dlatego, że podobne przyciąga podobne i ta osoba będzie ciebie uważała za osobę atrakcyjną. Pamiętaj, że jeżeli się uśmiechasz, oznacza, że masz pieniądze. Ciekawe? Badania na to wykazują. Dlatego jeżeli będziesz smutny, jeżeli nie będziesz się uśmiechała vis-a-vis twojego partnera czy prospekta, to nie będzie chciał z tobą współpracować, bo myśli, że masz problemy. Nikt nie chce z tobą współpracować, jak masz problemy. Ale większość, prawie każdy chce z tobą mieć relację, chce z tobą współpracować, zarabiać pieniądze, jeżeli ty czujesz luz, jeżeli jesteś zadowolona, jeżeli serdecznie jesteś zadowolona. W dodatku, jeżeli, wiesz, uśmiech to wiesz, jest zaraźliwy. Jeżeli uśmiechasz się do kogoś tak szczerze, tak serdecznie, to ta druga osoba buduje w niej inną energię. Bo dobrze wiesz, że to, co napisałem z tyłu mojej książki, każdy do pokoju wnosi pozytywną energię. Tylko że jeden kiedy do niego wchodzi, drugi kiedy wychodzi. Bądź osobą tą uśmiechniętą, która wprowadza energię. Uśmiech jest taką genialną rzeczą energetyczną, energetyzującą, która stwarza warunki do genialnej relacji. Przez samo to, na początku jeszcze raz sobie powiem, numer 1, nie waż się myśleć o tym, co inni o tobie myślą. Numer 2, uśmiech. Po prostu uśmiechnij się na początku do drugiej